Film Mistrz nie jest o Tadeuszu Teddym Pietrzykowskim. To jest film o jakiejś innej, wymyślonej postaci, natomiast główny bohater z Tadeuszem Teddym Pietrzykowskim ma bardzo mało wspólnego. Piotr Głowacki w swoją rolę w tym filmie wszedł naprawdę wybitnie, ale ta postać, którą nam dano, to nie był Tadeusz Teddy Pietrzykowski. To była jakaś inna, wymyślona postać, która momentami godziła nawet w pamięć prawdziwego Tadeusza Teddy'ego Pietrzykowskiego. W tym filmie było nie tylko mnóstwo absurdalnych wręcz scen, takich jak na przykład położenie się w dole spaleniskowym i, i, i tak po prostu leżenie, ale również bardzo wiele nie zgadzało się odnośnie charakteru postaci Tadeusza Pietrzykowskiego czy faktów z jego biografii. I doszło nawet do tego, że w pewnym momencie wręcz obrażano prawdziwego Tadeusza Pietrzykowskiego, sugerując mu rzeczy, których w obozie nie robił. Dlatego pogadajmy dzisiaj o filmie Mistrz i o różnicach pomiędzy prawdziwą postacią Tadeusza Teddy'ego Pietrzykowskiego, a tym, co zaproponował nam film. Pierwsze, co się nie zgadza w filmie i to się od razu rzuca w oczy, to wiek głównego bohatera. W filmie mamy faceta w średnim wieku, który jest spokojny, który jest stonowany, który każdą decyzję musi trzy razy przemyśleć, a tymczasem prawdziwy Tadeusz Teddy Pietrzykowski, gdy trafił do obozu Auschwitz, miał dwadzieścia dwa lata. Był młodym, zadziornym, zbuntowanym człowiekiem, który nie zawsze potrafił panować nad swoimi emocjami. W filmie zamiast impulsywnego młodego człowieka, który sam przyznawał, że często najpierw działał, a dopiero później myślał, dostajemy opanowanego, statecznego mężczyznę w średnim wieku. W ogóle w tych scenach z wolności nam się sugeruje, że on w ogóle już ma dzieci, a w obozie nawiązuje taką ojcowsko-synowską relację z innym więźniem, młodocianym Jankiem. Miał dwadzieścia dwa lata, tak jak już powiedziałam, i nie miał dzieci. I mimo że Piotr Głowacki świetnie odegrał swoją rolę, to jednak z prawdziwym Teddym Pietrzykowskim ma ona mało wspólnego. W filmie jest nam pokazany moment aresztowania Tadeusza Pietrzykowskiego w jego własnym domu, ale przyczyny tego aresztowania są nam nieznane. Do końca filmu sugeruje się nam, że Tadeusz Teddy Pietrzykowski był po prostu przed wojną zwykłym bokserem. Tymczasem prawdziwy Tadeusz Teddy Pietrzykowski od początku wybuchu wojny był zaangażowany w działalność konspiracyjną, co w filmie nie wybrzmiewa zbyt mocno. Kiedy wybuchła wojna, Tadeusz Pietrzykowski walczył w obronie Warszawy, a krótko po kapitulacji w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został zaprzysiężony i włączył się w działalność konspiracyjną.
On pragnął przedostać się za granicę i dołączyć do Wojska Polskiego formującego się we Francji. Jednak jego wyprawa zakończyła się niepowodzeniem. Razem ze swoim kolegą udał się do Zakopanego, a następnie próbował przedostać się nielegalnie górami przez granicę jugosławiańską, gdzie został zatrzymany przez żandarmów węgierskich, a następnie czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku trafił pierwszym transportem siedmiuset dwudziestu ośmiu mężczyzn z aresztu śledczego w Tarnowie do nowo powstałego obozu Auschwitz, gdzie dostał numer siedemdziesiąt siedem. Zanim trafił do obozu Auschwitz, przeżył bardzo długie i brutalne przesłuchanie. Dlaczego w tym filmie pokazano, że więźniowie obozu Auschwitz pracują w jakichś kamieniołomach? To nie mam pojęcia, o to mnie nie pytajcie. To nie był obóz Gross-Rosen czy Mauthausen, żeby były tam kamieniołomy. To jest po prostu fantazja autorów filmu, którzy uważali, że ciężka praca równa się kamieniołomy, więc zrobimy sobie kamieniołom w obozie Auschwitz. No nie, obóz Auschwitz był jednym z tych obozów, w których więźniowie w kamieniołomach nie pracowali. Mimo że twórcy różnych filmów o tym obozie często sugerują, że właśnie tak było, że więźniowie pracowali tam w kamieniołomach. No nie, tak było w innych obozach, ale nie w obozie Auschwitz. Czemu w tym kamieniołomie więźniowie pracują po nocach, to też nie wiem. Po nocach praca się nie odbywała ze względu na zwiększoną szansę ucieczki jakiegoś więźnia. Praca w obozie odbywała się w dzień. Więc czemu to tutaj tak zostało pokazane? No nie wiem. To znaczy domyślam się. Pietrzykowski nie został zmuszony do swojej pierwszej walki, tak jak pokazuje nam to film, a sam chciał w takiej walce wziąć udział i szukał ku temu okazji, bo wiedział, że walki bokserskie w obozie są dla niego przepustką do lepszego życia, do polepszenia swoich warunków obozowych i do ugruntowania swojej pozycji w tym obozie. Swoją pierwszą bokserską walkę w obozie stoczył w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku z niemieckim kapo Walterem Duningiem. Pietrzykowski, mimo iż był wychudzony, wygłodzony i wycieńczony, to jednak wygrał z dużo silniejszym od siebie i cięższym niemieckim kapo. To sprawiło, że ten kapo poczuł do niego swego rodzaju szacunek i postanowił mu pomóc. A czemu by nie? Duning ofiarował Pietrzykowskiemu za walkę bochenek chleba oraz załatwił mu przeniesienie do dużo lepszej pracy, do komanda opiekunów zwierząt. Od tego momentu do zadań Tadeusza Pietrzykowskiego w obozie należało oporządzanie krów i cieląt, między innymi karmienie ich czy sprzątanie. Bardzo lekka praca pod dachem, która była marzeniem dla większości więźniów. Tak, on pracował z krowami i cielętami, nie zajmował się końmi, tym zajmował się inny więzień, a już na pewno nie zajmował się koniem komendanta obozu.
I oczywiście, jak to w tego typu filmach jest, Tadeusz Pietrzykowski sobie w tej stajni oborze siedzi zupełnie sam, przez nikogo niepilnowany. I niech mi ktoś wyjaśni, dlaczego w jednej ze scen w tej stajni pojawiają się dzieci, skąd one się tam w ogóle pojawiły, które Pietrzykowski karmi mlekiem i chlebem. Tych dzieci tam nie powinno być. Nie wiem, nie, nie wiem skąd je tam po prostu wzięto. Mniej więcej w tym czasie do obozu Auschwitz trafił Witold Pilecki i poprzez znajomych ze stolarni obozowej Tadeusz Teddy Pietrzykowski i Witold Pilecki bardzo szybko się poznali, nawiązali nić porozumienia i Tadeusz Teddy Pietrzykowski stał się bardzo aktywnym członkiem konspiracji obozowej. Ale jeśli sądzicie, że w filmie zobaczycie Witolda Pileckiego i tą współpracę, to nie. Dlatego, że film kompletnie olewa ten wątek. Próżno tutaj szukać Witolda Pileckiego czy innych członków konspiracji obozowej i można by odnieść wrażenie w tym filmie, że Tadeusz Teddy Pietrzykowski to w ogóle do żadnej konspiracji nie należał, tylko sam sobie po prostu chodził po tym obozie i pomagał komu chce. Robiąc film o Tadeuszu Teddym Pietrzykowskim, aż się prosiło, żeby chociaż w jednej scenie pojawił się Witold Pilecki i żeby było pokazane, że ci panowie ze sobą ściśle współpracowali i się znali. I oprócz Witolda Pileckiego film konsekwentnie pomija inne ważne i słynne osoby, które przewinęły się przez życie obozowe Tadeusza Pietrzykowskiego. Między innymi pomija postać ojca Maksymiliana Kolbe, która jest dosyć istotna w biografii Pietrzykowskiego, bo relacje pomiędzy świętym ojcem Kolbe a Tadeuszem Pietrzykowskim były, co tu dużo mówić, dość napięte. Tadeusza Pietrzykowskiego irytowała pełna miłosierdzia, pokory i spokoju postawa ojca Kolbe, który uważał, że trzeba się podporządkować, trzeba spokojnie, a z kolei ojciec Kolbe za każdym razem, kiedy spotykał Tadeusza Pietrzykowskiego, mówił mu, żeby nie był taki wyrywny, żeby nie był taki agresywny, żeby był troszkę spokojniejszy. Jak sam Pietrzykowski wspominał po wojnie, on z każdą wygraną walką bokserską w obozie stawał się coraz bardziej arogancki, butny i pewny siebie w obozie. On potrafił drwić z esesmanów, potrafił im ubliżać w tym obozie, a nawet planować zamach na komendanta obozu Rudolfa Hössa. No, jest to troszkę inne od tego, co pokazuje nam Piotr Głowacki swoją postacią. Filmowy Tadeusz Pietrzykowski nie tylko nie bierze udziału w ruchu oporu, bo ten w filmie po prostu nie istnieje, ale również w jednej ze scen poproszony przez innego więźnia o przeniesienie leków odpowiada, że teraz nie może, bo nie może się narażać.
Właśnie to robił Tadeusz Pietrzykowski cały czas w obozie. Z narażeniem swojego życia szmuglował leki i pomagał innym więźniom. I jest to troszeczkę, a nawet nie troszeczkę, obraźliwe dla prawdziwej postaci Tadeusza Pietrzykowskiego, który sam od początku mówił, że owszem, boks był dla niego ważny na początku, ale później stał się tylko odskocznią, stał się tylko zasłoną dymną do tego, co trzeba było naprawdę robić. A tym, co trzeba było naprawdę robić, to angażować się w obozowy ruch oporu. Całkowicie pominięty w tym filmie. Jedną z takich bardziej absurdalnych rzeczy w tym filmie jest sugerowanie nam, że Tadeusz Teddy Pietrzykowski to był taki samotny bohater, wiecie, jak taki Rambo, co to nikogo do szczęścia nie potrzebuje, sam sobie po prostu z wszystkim świetnie poradzi i jeszcze przy okazji pomoże innym, ale sam tej pomocy absolutnie nie potrzebuje, bo on jest po prostu jak Superman, niezniszczalny. Czy to jest możliwe? Absolutnie nie. Przeżyć obóz w pojedynkę było właściwie niewykonalne. Żeby przeżyć w obozie koncentracyjnym, ludzie łączyli się w takie małe grupki wzajemnej samopomocy. Częściej było to widziane i mocniej zarysowane w obozie kobiecym, gdzie kobiety często tą swoją grupkę nazywały rodziną, ale również w obozie męskim mężczyźni, by przeżyć, musieli mieć wokół siebie grono zaufanych przyjaciół. Bo wszystko to działało na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy ty będziesz miał kryzys, to ja ci pomogę. A w momencie, kiedy ja będę miał kryzys, to ty pomożesz mnie. A kiedy w obozie nadejdzie kryzys, to nikt nie wiedział. Mógł nadejść w każdej chwili. Czy to kryzys psychiczny, czy kryzys fizyczny w postaci na przykład jakiejś choroby. I wtedy trzeba było mieć wokół siebie bliskich, oddanych przyjaciół, którzy na przykład w tej chorobie cię podniosą i zaniosą do szpitala obozowego, gdzie zadbają o to, byś otrzymał opiekę. I mimo że film nam sugeruje, że ten Tadeusz Teddy Pietrzykowski to był taki samotny Rambo, który nikogo nie potrzebował do pomocy, to jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. I świetnie to pokazuje moment, w którym Tadeusz Teddy Pietrzykowski w obozie zachorował na tyfus. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Tadeusz Pietrzykowski zachorował na tyfus. I w momencie, gdy leżał prawie nieprzytomny w szpitalu więźniarskim, gdzie zmagał się z tą ciężką chorobą, to właśnie przyjaciołom zawdzięcza swoje ocalenie, bo ci, wiedząc o planowanej selekcji, zabrali Pietrzykowskiego ze szpitala i ukryli go w jednym z bloków więźniarskich, a następnie załatwili mu także przeniesienie do pracy w ambulatorium S S, gdzie początkowo pełnił funkcję sprzątacza, a z czasem awansował do funkcji sanitariusza. Tam pracował już do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to przeniesiono go do innego obozu. Ale ta sytuacja świetnie pokazuje, że gdyby nie pomoc jego przyjaciół, Tadeusz Pietrzykowski nie poradziłby sobie sam. I pokazuje, jak ważnym było mieć w obozie zaufanych przyjaciół, którzy w razie właśnie takich sytuacji ocalą ci życie, kiedy ty nie będziesz w stanie sam sobie pomóc. Jest to kolejny film z cyklu Samotny bohater, który walczy z całym obozem i całym światem. Ale tak jak pierwsza połowa filmu jest jeszcze do przełknięcia, tak druga część filmu to już jest jakaś jazda bez trzymanki, gdzie reżyser postanowił dać upust wszystkim swoim fantazjom i absurd goni tam absurd. Dostajemy sceny, gdzie na przykład Tadeusz Teddy Pietrzykowski idzie sobie przez obóz, dochodzi do dołów spaleniskowych i kładzie się w tych dołach spaleniskowych pośrodku płonącego ognia, jak Daenerys Targaryen zrodzona w ogniu. I tak, tak jak Daenerys Targaryen, ogień się go oczywiście nie ima. Żeby nie było, że ja tylko tak marudzę, to część osób zaangażowanych w pracę nad tym filmem naprawdę zrobiło swoją robotę. Między innymi kostiumografowie czy scenografowie. Bo jest to jeden z nielicznych filmów, gdzie pasiaki obozowe rzeczywiście przypominają te, które nosili więźniowie w obozie. Są one odpowiednio zużyte, brudne i co bardzo ważne, w miarę upływu czasu te ubrania się zmieniają. To znaczy mamy tam pasiaki zimowe, mamy tam pasiaki letnie, a mamy nawet sceny, w których więźniowie wpychają sobie papier pod pasiak, co jest zgodne z tym, co mówili więźniowie o okresie jesiennym czy zimowym, kiedy to, żeby chronić się przed chłodem, wkładali sobie papier pod pasiak. Ale czy naprawdę nie można było zrobić całego filmu w tym stylu? Iść po prostu w tym kierunku? Tak jak jeszcze w pierwszej części filmu ktoś tego reżysera trzymał w cuglach, tak jeśli chodzi o drugą połowę filmu, no to do sam reżyser często podkreślał w wywiadach, że na temat obozu Auschwitz przeczytał wszystko, co tylko się dało. No, w filmie tego nie widać, a pomijam już to, że nie byłby w stanie przeczytać wszystkiego, co tylko się dało o obozie Auschwitz w trakcie realizacji jednego filmu. I ja rozumiem, że z tego filmu miał wyjść taki drugi Rocky, ale to, w jaki sposób spłycono postać Tadeusza Pietrzykowskiego do roli tylko i wyłącznie boksera, jest dla niego bardzo krzywdzące. W pewnym momencie główny bohater filmu trafia pod osławioną ścianę śmierci, czyli ścianę przy bloku jedenastym, gdzie oczekuje na wyrok śmierci. Ja tutaj pominę to, że taka sytuacja nie miała miejsca w biografii prawdziwego Tadeusza Pietrzykowskiego, ale przyjrzyjmy się, jak ta scena jest absurdalna. Niemożliwe było również, by es es-man powiedział sobie tak po prostu: idź, okej, dobra, zejdź mi z oczu, zabiję sobie kogoś innego i stan liczbowy będzie mi się zgadzał. Wyroki śmierci i raporty karne były wypisywane na konkretnego więźnia.
a nie na ilość osób, które miało zginąć. Wbrew pozorom obóz koncentracyjny to nie było miejsce, w którym esesmani mogli sobie tak do woli robić, co im się żywnie podoba i zabijać tak po prostu na prawo i lewo. Dlaczego? Dlatego, że to doprowadziłoby do chaosu w ewidencji obozowej, a porządek w papierach był ważniejszy niż życie jakiegoś tam więźnia. I oczywiście w filmie Tadeusz Pietrzykowski jest takim koksem, że on sobie z Rapportführerem i w ogóle z innymi esesmanami to tak rozmawia jakby z równym sobie. Jest dosyć dużo takich scen w tym filmie, gdzie to Pietrzykowski, wiecie, jak taki koksu wchodzi i mówi esesmanowi, co ten ma robić. I mówiąc o tym, że Tadeusz Pietrzykowski w filmie rozmawia z esesmanami jak z równymi sobie i w ogóle stawia im warunki, nie przesadzam, bo w jednej z innych scen rozmawia z esesmanem, który jest inspirowany postacią Gerarda Palisza. W tej scenie esesman siedzi naprzeciwko Tediego i rozmawia z nim jak równy z równym. Zwierzają się sobie z nawracających koszmarów sennych, pytają o plany na czas, kiedy to wszystko się skończy, a nawet daje on więźniowi osobistą pamiątkę, album, do którego jego tragicznie zmarły syn wklejał zdjęcia i wycinki z gazet dotyczących boksu. Gerard Palisz był bardzo brutalnym katem. Jednym z tych esesmanów, którzy siali terror i postrach w obozie. Nie był takim dobrym ziomkiem zagubionym po śmierci swojego syna. I tak, nawet reżyser filmu Mistrz uległ tej modzie na przedstawianie dobrego esesmana, który ma wątpliwości moralne i który w sumie, no on nie chciał, ale go zmusili do tego, by pracował w obozie. Inną, równie absurdalną sceną jest scena, w której główny bohater w ramach kary zostaje powieszony na tak zwanym słupku za ręce do tyłu i musi tak wisieć całą noc. Z relacji więźniów wiemy, że taka kara powodowała bardzo szybkie zmęczenie rąk, ból do tego stopnia, że po ściągnięciu więźnia z takiego słupka ten nie był w stanie ruszać swoimi rękami przez jeszcze dobre kilka tygodni. A tymczasem nasz bohater Tadeusz Pietrzykowski, który jest no, nieśmiertelny w tym filmie, po prostu po wiszeniu na tym słupku przez całą noc wstaje, idzie i wygrywa kolejną walkę bokserską. Bo, bo czemu nie? I coś, co zwykle wkurza mnie w tego typu filmach, to happy end, którego nie było. To znaczy pokazuje nam się, jak więzień idzie w stronę bramy obozowej. My wiemy, że on właśnie odzyskuje wolność i od tej pory wszystko już będzie świetnie. Zwłaszcza, że w tle lecą nam napisy pokazujące, że Tadeusz Pietrzykowski po wojnie, a to z młodzieżą trenował, a to był takim społecznikiem, a to się odnalazł w życiu i w ogóle wszystko już było później fajnie. A tymczasem relacje więźniów pokazują nam, że bardzo wielu więźniów w momencie, gdy otwierały się bramy obozu, Nie czuło radości, ponieważ byli tak skoncentrowani na przeżyciu kolejnego dnia, tak skoncentrowani na walce w tej rzeczywistości, w której się znaleźli, że zupełnie nie myśleli o przyszłości. Tadeusz Pietrzykowski po wojnie próbował wrócić do boksu zawodowego. Natomiast jego przeżycia obozowe tak bardzo zniszczyły jego ciało, tak bardzo go wyczerpały, że nie był w stanie osiągnąć swojej formy, którą miał przed wojną. I on zajął się kształceniem młodzieży nie dlatego, że, że to było jego powołanie życiowe, że, że on tego po prostu pragnął, tylko dlatego, że nie miał innej alternatywy. Dlatego, że obóz koncentracyjny pozbawił go możliwości dalszego udziału w zawodach sportowych. Zamiast sięgnąć po prawdziwe momenty z życia Tadeusza Pietrzykowskiego, twórcy postanawiają wrzucać nam co jakiś czas jakieś fikcyjne, dziwne incydenty, które z historią obozu nie mają nic wspólnego, a przy okazji mocno przekłamują rzeczywistość obozową. W pewnym momencie do obozu trafia Helcia. I co ona robi w tym filmie, to chyba nikt nie ma pojęcia, dlatego że jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, w obozie nie ma żadnych kobiet poza Helcią, która jest właściwie jedyną chyba więźniarką tego obozu, która jest tam pokazana i która żyje między mężczyznami, bo tak to wygląda, jakby była jedyną kobietą więźniarką pomiędzy mężczyznami. I oczywiście jest to kolejny film, w którym zwracam na to uwagę, po tatuażyście z Auschwitz, gdzie więźniowie w tym obozie chodzą sobie gdzie chcą, kiedy chcą i jak chcą. Podsumowując, widać, że twórcy naprawdę przyłożyli się do strony wizualnej filmu. Szkoda tylko, że ten wysiłek został zmarnowany przez mnóstwo absurdalnych scen typu więzień kładący się do dołu spaleniskowego, czy tak mocne spłycenie historii Tadeusza Pietrzykowskiego. Pokazanie go jako boksera, który tak właściwie to w sumie nie chce brać udziału w ruchu oporu w obozie i w ogóle zastanawia się, czy powinien pomagać, podczas gdy prawdziwy Tadeusz Pietrzykowski nigdy takich dylematów nie miał i sugerowanie, że je miał, jest dla niego obraźliwe. Niestety nie udało się tutaj w tym filmie stworzyć wiarygodnego i autentycznego wizerunku obozu koncentracyjnego.